Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam w nowym filmie i od razu na samym początku zapraszam do zostawienia po sobie jakiegoś śladu w postaci komentarza, łapki, bądź jeżeli macie ochotę oczywiście zostać ze mną na dłużej, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No i kochani, w PEPCO pokażę Wam to, co pojawiło się oczywiście nowego, a także coś ze starszych kolekcji. Mam nadzieję, że tym razem znajdziemy dużo nowości, a jak będzie, to tak naprawdę się okaże. Tutaj mamy fajną przecenę trzydzieści złotych z czterdziestu. czterdzieści złotych kosztuje natomiast taka poducha w stylu boho. Tutaj mamy kolejną za czterdzieści złotych i taka za czterdzieści. Coś nowego za dwanaście złotych taki liść patera. Bardzo ładnie się prezentuje, bardzo fajnie wygląda w kolorze zielonym. Coś ciekawego, chociaż jakiś czas temu były liście, tylko mniejsze i też ładnie wyglądały. Tutaj mamy obok w kolorze brązowym. Zdaje mi się, że ten, ten liść ładniejszy. Dajcie oczywiście znać, który Wam się bardziej podoba, zielony czy brązowy. Cena naprawdę bardzo fajna, dwanaście złotych. Super. trzydzieści złotych natomiast kosztuje takie lustro w stylu boho. Te lustro akurat Wam już wcześniej pokazywałam. I czterdzieści złotych taka dekoracja do zawieszenia. Super. dwanaście złotych natomiast kosztuje taka świeca, bardzo wiosenna. I tutaj mamy coś nowego, siedemnaście złotych, taka świeczka w szkle. Bardzo fajnie wygląda ten pojemnik, ładny kolor, chociaż jak wiecie, ja fioletu za bardzo nie lubię, jeżeli chodzi o dodatki do domu. Tutaj mamy kolejny kolor, siedemnaście złotych. Myślę, że fajnie to wygląda, a później możemy sobie taki pojemnik wykorzystać do czegoś innego. dwadzieścia pięć złotych natomiast kosztuje taka zielona świeca. Uwierzcie mi, że na żywo prezentuje się naprawdę przepięknie. dwadzieścia pięć złotych kolejna, tym razem brązowa.
Ramka, fajna taka wężowa skórka. Cena tylko pięć złotych. I tutaj mamy za dziesięć złotych prześliczny, ale to naprawdę prześliczny kubek. Bardzo ciekawie wygląda, takie jakby niebo. Super też. I sześć złotych kolejny, bardzo ładny niebieski kolor z takimi wytłaczanymi gałązkami. dziesięć złotych natomiast kosztuje taki kubeczek. Tutaj już mamy wzór bardziej dziecięcy. I dziesięć złotych, naprawdę duży, ogromny kubek w kolorze różowym. Śliczne kieliszki w kolorze brązowym. Do kompletu możemy dokupić jeszcze szklanki. Jak tylko znajdę, to ja Wam je oczywiście pokażę. Natomiast jeżeli chodzi o te kieliszki, kosztują trzydzieści złotych. sześć złotych natomiast kosztuje taki kubeczek. Tutaj jeszcze są postawione nowości, także, także jeszcze kubeczki Wam pokażę. sześć złotych. Taki nakrapiany, też ciekawy wzór. I tutaj mamy kolejny za sześć złotych. Tym razem w takie kwiaty ze wzorem kwiatowym. Śliczny jest ten kubeczek. I tutaj mamy za dziesięć złotych coś świątecznego. Oczywiście ja te ozdoby wszystkie Wam pokazywałam, natomiast no, zbliża się Wielkanoc, więc tych jajeczek chyba Wam nie pokazywałam. Cena sześć złotych. I takie ozdoby za pięć złotych do ym, malowania. Taki worek na jajka, prezenty. Cena dziesięć złotych. Bardzo fajnie to wygląda z takimi uszami, z kolorowym noskiem. dwadzieścia złotych. Te zające super. Fajnie wyglądają. I tutaj mamy jajka. Jajka kolorowe, nakrapiane. dwadzieścia złotych. Taka ozdoba kura. Chyba tej kury Wam wcześniej nie pokazywałam, przynajmniej nie kojarzę. Tutaj mamy jeszcze taką białą. Tylko wiecie co, nie wiem, czy to nie są ozdoby z tamtego roku. Tak jakoś mi się kojarzy właśnie. Za mało jest tych ozdób tutaj na tej półce, więc podejrzewam, że są to ozdoby z poprzedniego roku. Taka nawet dosyć ciekawa ta kura.
piętnaście złotych nowość, taka konewka metalowa. I tutaj mamy różnego rodzaju preparaty do roślin, choroby, szkodniki, siedemnaście złotych, odżywki, odżywka do s-, do storczyków cztery złote i wiele, wiele innych rzeczy, pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy ciekawą doniczkę za siedem złotych, jedna jedyna. Bardzo ładnie wygląda, światło się odbija, super, podoba mi się. Chociaż to jest jednak zwykła doniczka, ale, ale jednak. dwadzieścia złotych, natomiast kosztuje taka większa. A teraz jestem, kochani, już w sklepie Home and You. Oczywiście kolekcja świąteczna, bardzo duży wybór, bardzo dużo, ym, rzeczy, dekoracji. Niektóre przepiękne, niektóre normalne, jak to w każdym, e, sklepie. Bardzo fajne i ciekawe, e, kury. Tutaj obok mamy takie doniczki, e, w kształcie skorupki jajka. Już patrzymy sobie cenę. trzydzieści złotych. Także no nie jest źle, nie jest tragicznie, także, ym, ale fajna doniczka. Chociaż widziałam ładniejsze, tak, taka jest prawda. Y, dziewięćdziesiąt złotych natomiast kosztuje taka ozdoba, taki stroik, dekoracja z jajkami. Y, no i oczywiście różnego rodzaju poszewki, poduszki. Y, ceny praktycznie niektóre jak w Pepco. Także nie jest źle, pięćdziesiąt złotych. Y, taka y, bardzo ładnie wygląda, taki królik na zielonym tle. Ta jest dosyć ciekawa, chociaż pięćdziesiąt złotych, chociaż to jest królik, chyba tak. Fajne ma za to uszy, <laughs> takie odstające. I tutaj znalazłam coś pięknego, przepiękna poszeweczka na poduszkę, no po prostu rewelacja, super. Kolejna ozdoba na jajka, sto złotych. I wiecie co? Tak y, zastanawiam się, w Bodziu chyba były przepiękne ozdoby w tamtym roku i jak będę tylko miała czas i samochód, to oczywiście podjadę i sobie obejrzymy, co tam ciekawego jest. Bo jeżeli chodzi o Agata Meble, to nie wiem, czy, czy zdążę. Jakbym miała samochód, to coś, to co innego, natomiast za dwa albo trzy tygodnie dopiero <laughs> będę miała z powrotem. I kolejne poduchy świąteczne. Tutaj mamy wersję złotą, pięćdziesiąt złotych i dostępna jeszcze jest wersja srebrna. Koniecznie napiszcie, która Wam się bardziej podoba. Czy złoto, czy srebro. Fajne, takie wycinane. Kojarzą mi się właśnie te poduchy z takimi, z taką pościelą. Na przykład moja babcia wyszywała, albo jakoś to się nazywa, natomiast ja mm, nie pamiętam, nie pamiętam. Wiem, że, że to było, no kiedyś było to bardzo popularne, wiem, że dużo osób też tym się jeszcze zajmuje, ale dobrze, wracajmy oczywiście do ozdób i dekoracji. Zobaczcie na tą poszewkę. Super, króliczki, zajączki, bardzo ładne. Tutaj mamy taką śmieszną, czarno-złotą, też fajnie wygląda. Super są te poduchy i powiem Wam, że, ym, że jak są promocje, to naprawdę można, y, można się obkupić i kupić niektóre fajne rzeczy y, po niższej cenie. Y, trzydzieści sześć złotych, także taniej niż w PEPCO. sto dziesięć złotych. Nie wiem, czy kojarzycie. Bardzo podobna, prawie identyczna dekoracja była ostatnio chyba w PEPCO. Nawet Wam pokazywałam, tylko zdaje mi się, że była troszeczkę niższa, mniejsza. Natomiast no cena wiadomo też. Ale zobaczcie, bardzo podobne dekoracje, wręcz identyczne.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I I said I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście słyszymy się w kolejnym filmie, a na vlogi zapraszam już po weekendzie. I do zobaczenia. Pa!